Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gotujemy. Ja jestem Ewa i dzisiaj przygotujemy sobie, tak jak powiedziałam wczoraj, jak ktoś nie widział wczorajszego filmu, to odsyłam serdecznie. Będziemy przygotowywać pesto z natki marchewki. Robię to już od bardzo dawna, nie wyrzucam takich rzeczy i są jadalne oczywiście. Ale żeby nie zakończyć tylko i wyłącznie na pesto, to przygotujemy sobie również do tego świeżą bagietkę. Moje drożdże już wyrosły. <laughs> Zaczęłam od takiej ilości 200 ml, przerosły bardzo. I będziemy sobie właśnie taką bagietkę dzisiaj piec i zajadać właśnie z pesto. Ja sobie tutaj zwiążę włosy, żeby mi się tam nic, żaden kłak nie dostał, słuchajcie, do mojej bagiety. Jaka u Was pogoda? Co u Was słychać? Jak się macie? Jak ktoś nie wie, ja mieszkam w Niemczech. Tu jest pogoda nieładna. Wczoraj było lato, dzisiaj mamy jesień. No ale to tak można sobie po prostu wybierać. Nie no, tak na serio to jest bardzo zimno. Wczoraj wieczorem zaczęło padać, była burza, ale burza bez deszczu. Jak to się dzieje? Tak to wygląda. Ok, zanim przejdziemy do pesto, to wyrobimy sobie nasze ciasto na bagietkę, bo ono będzie po prostu dłużej tutaj czasu wymaga, będzie nam rosło. Ja Wam całą gramaturę oczywiście podam w komentarzu, przypnę. A teraz skupimy się tutaj na naszym cieście, na naszej bagiecie, którą będziemy zajadać z pesto. Z pietruszki. Pesto z pietruszki. Przejdziemy do naszej bagiety, upieczemy naszą bagietę i będziemy ją zajadać z pesto zrobionym z naci marchewki i z orzeszków piniowych, i z oliwy z oliwek, i z czosnku. <laughs> Ok. To my sobie tutaj teraz... No wyzeruj się. Waga nie chce się wyzerować. Ja muszę teraz, odkąd prowadzę kanał na YouTubie, to muszę sobie wszystko ważyć, słuchajcie, żeby Wam podać przepis. Ja tak to zawsze na oko. <laughs> Potem jak ktoś się mnie pytał, ty słuchaj, a ty robisz, pieczesz chleb, to jaki to tam, ile ty tej mąki? A ja tak, no tak, żeby ciasto się zagniotło. <laughs> Z tą gramaturą to tak nie bardzo u mnie, ale, bo ja zawsze na oko, ale tutaj będę sobie wszystko odmierzać. Mamy 400 400. Jak dodam w międzyczasie, to po prostu sobie to zapiszę na kartce, żeby Wam podać taką dokładną gramaturę. Mam 400 gramów mąki i zobaczymy, co będzie dalej. Płaską łyżeczkę soli albo dwie. Musiałam sobie zapisać. Ok. Teraz dodamy sobie jedno jajko i nasz zaczyn tutaj. Ale się przykleił mi do talerza. On ładnie wyrósł. Przepis na zaczyn oczywiście też będzie przypięty w komentarzu. Ja sobie go tutaj dodam cały. Także możemy się skupić na tym, co ja tutaj robię, a nie na przepisie. Tak jak mówię, przepis dokładny będzie w komentarzu. Ok. I zaczniemy sobie tutaj zagniatać. Ja sobie najpierw to łyżką zamieszam, żeby nam było tak łatwiej. Zobaczcie, jak to wygląda. I teraz zacznę sobie zagniatać. Jak Wam się podoba mój fartuszek? Ładny? Sama sobie uszyłam. Jak ktoś nie wie, to już wie. I to mało tego jeszcze uszyłam, to jeszcze ręcznie. Maszyna się zepsuła. Trzeba ją wyregulować. Zapytałam się takiego w takim sklepie pana, ile kosztuje. Mówi 70 euro. Za 70 euro to ja sobie kupię taką samą byle jaką maszynę, jaką mam. Ok, zobaczcie, to się nam fajnie zagniata. My sobie teraz może przejdziemy na blat. Zabiorę sobie moją dechę. Blat mam wcześniej umyty, więc możemy sobie na nim zagniatać.
I się bawimy tutaj z naszym ciastem drożdżowym. Fajnie, jak ktoś ma taką maszynę do wyrabiania ciasta, taki duży, nie wiem jak on się nazywa, planetarny chyba, co? Taki mikser. To sobie możemy tam wrzucić i on nam fajnie tutaj to ciasto wyrobi. Ale ja nie ukrywam, że ja czerpię przyjemność z takiego wygniatania ciasta i w ogóle wszystkiego tak, wszystko robić samemu, kroić samemu, piec, gotować. Jestem totalnym przeciwnikiem termomiksów na przykład. Okay. Ja sobie tutaj dalej będę zagniatać. To tak z 10 minut musimy się tym pobawić i do Was wrócę. Ja już mam moje ciasto wyrobione, jest delikatne, mięciutkie, napowietrzone. Do podsypania nie użyłam już w ogóle mąki. Jakoś tak na oko mi się fajnie zrobiło. 400 gramów mąki na tą ilość zaczynu i jedno jajko. Także do podsypania już nie brałam nic. My sobie teraz to odstawimy, przykryjemy wilgotną ściereczką i zajmiemy się naszym pesto. Ja sobie namoczę moją ściereczkę w takiej ciepłej wodzie i przykryję nasze ciasto i odstawimy. Jeżeli w domu mamy zimno, tak jak ja, bo u nas grzejniki to już tak nie działają od połowy kwietnia, niezależnie od tego, jaka jest temperatura na zewnątrz, to ja sobie nagrzewam piekarnik do 50 stopni, piekarnik wyłączam, jest lekko ciepły, z przykrytą ściereczką. Ciasto wkładam do tego nagrzanego piekarnika, ale wyłączonego, lekko uchylone drzwiczki i odstawiam tam na 40 minut. Ja sobie już tutaj ogarnęłam, ciasto moje rośnie, odcięłam teraz nać od marchwi. Ona już była wcześniej umyta, ale stała mi od wczoraj w kuchni, więc tam jakieś zawsze muszki latają, więc umyjemy sobie ją jeszcze raz. No i nasza natka jest super umyta. Przełożę sobie ją teraz tutaj na mój ręcznik papierowy. Troszeczkę niech sobie tutaj nam odcieknie, odkapnie, odsączy się, wysuszy. Czy jak to tam zwał?
Ok. Można sobie ją włożyć do takiego malaksera, to się nazywa, nie? Taki malakser. Ale ja mam tutaj taki blender ręczny i mogę sobie wtedy skontrolować wszystko, jaka grubość ma być i w ogóle i wszystko tam kontroluję sobie. O. Wezmę sobie swoją deskę. Pokroję tutaj na takie małe, znaczy małe, na 4 części i jest ok. Jakoś się będziemy z tym zaraz bawić. Coś się obawiam, że ten filmik znowu wyjdzie bardzo długi. Ale nie lubię tak ciąć cały czas filmu, żebyście mieli wszystko gotowe, a nie widzicie, co ja robię. Dobra, teraz wlejemy sobie tutaj oliwę. Jeżeli nie lubimy takiego intensywnego smaku oliwy, no to użyjcie sobie tam coś innego, nie? Ale oliwa najbardziej. Ząbki czosnku. Ja tutaj mam na taką natkę, wezmę sobie 3 duże, 4 małe albo 5 małych ząbków czosnku. I dobrze by było, żeby to nie był chiński czosnek, bo jest gorzki, niedobry. I wsypiemy sobie tutaj teraz nasze orzeszki piniowe. Tylko te orzeszki piniowe muszę sobie najpierw sprażyć. I tutaj zrobię małe cięcie, sprażę sobie je sama, pokażę Wam, jak wyglądają. Ciasto nam dalej rośnie, nic się w tej kwestii nie zmieniło. Znaczy nie no, zmieniło, no urosło. Tutaj mamy nasze orzeszki piniowe, zobaczcie, one się tak fajnie nam przyprażyły. Ja Wam powiem taką jedną rzecz, że jak kiedyś w takim wielkim przypływie na ochoty na pesto miałam tylko natkę pietruszki, czosnek i oliwę, ale nie miałam orzechów piniowych, miałam tylko orzechy arachidowe i one też się świetnie do tego nadają. Tak, no nie wychodzi to samo, ale wychodzi też bardzo pysznie. Tak samo możemy sobie dodać do tego olej arachidowy czy olej z prażonych pestek sezamu. To sobie przełożymy teraz tutaj nasze orzeszki i będziemy sobie to teraz blendować. Nie będzie to proste. Tutaj akurat, oj, ciemno się zrobiło. Tutaj akurat by się nam bardzo przydał taki faktycznie malakser to się nazywa, co? I nie wiem, ja mam z tym naprawdę duży problem. Taki pojemniczek z nasadką i fajnie sobie zblendować. No ale nie mam, nie dorobiłam się jeszcze, także ja sobie to teraz będę blendowała i do Was wrócę.
I tak będę sobie to systematycznie, pomalutku blendować do uzyskania gładkiej masy, ale takiej, żeby ta struktura tej natki jeszcze była, żeby to nie było na taki gładki krem zmiksowane. Mam już pesto zmiksowane. Jak lubicie, możecie sobie do tego też troszeczkę przyprawić solą morską na przykład, taką gruboziarnistą, ale taką roztrzepaną, rozgniecioną w blenderze. Wtedy nam podbije trochę smak tego pesto. Jak widzieliście na początku, jak kroiłam tą natkę z marchwi, to odcięłam sobie te dolne takie gałązki, one są zbyt twarde i łykowate, także tego nie blendujemy razem. Sobie dosypię troszeczkę soli. To jest akurat moja sól z Wieliczki, uwielbiam tą sól. No troszeczkę taką pół płaskiej łyżeczki. Ono mi wyszło takie bardzo czosnkowe, ja lubię bardzo czosnek, ale jak Wy nie lubicie, dodajcie sobie troszeczkę tego czosnku mniej i możecie sobie po prostu dodawać w międzyczasie ten czosnek, żeby wyszedł Wam taki smaczek, jaki lubicie. Jest idealne. Oblizałam łyżeczkę poza kamerami. Ok, odstawiamy sobie. Przykrywamy, intensywnie pachnie czosnkiem w domu. Takie pesto możemy używać do ugotowanego makaronu, jako dodatek do różnych sałatek na przykład, czy do pomidorków. Świetnie smakuje. Ja sobie teraz zrobię na moją kanapkę pomidorki. Tutaj mam pokrojone w kosteczkę pomidorki, czerwoną cebulkę i szczypiorek. Ja będę sobie to jadła z pesto, więc nie użyję do tego już żadnej oliwy z oliwek, bo w pesto już mamy wystarczająco dużo. Posolę sobie delikatnie. I jakbym jadła taką sałatkę, na przykład samą taką, to dodałabym do tego troszeczkę octu. Ale pamiętajmy, że do każdego dania, do którego wchodzi ocet, musimy podbić smak octu cukrem, czyli dodajemy po prostu szczyptę cukru. Ale jak ktoś nie chce, to może sobie ominąć, lepiej wtedy po prostu smakuje.
I taką gotową moją świeżą salsę mam przygotowaną już do mojej bagiety. Niech to sobie teraz fajnie postoi. Cebulka troszeczkę tutaj nabierze fajnego smaku, troszeczkę zmięknie. Ja wolę czerwoną cebulkę, zresztą też kolorystycznie wygląda to bardzo ładnie. My czekamy teraz na moje ciasto. Ono jeszcze trochę czasu pokazuje, może Wam pokażę, jak wyrosło. Widzicie? Już zwiększyło swoją objętość. Prawie o połowę, ale my sobie jeszcze to na jakieś 15 minut odstawimy. I będziemy formować naszą bagietę. Wyrosło pięknie. Super. Teraz będziemy sobie uformować z tego bagietkę i odstawimy jeszcze na trochę do wyrośnięcia. Powiedzmy sobie 20 minut w zupełności wystarczy. I ona sobie nam podrośnie. W tym momencie sobie włączę piekarnik już. Ja zawsze zapominam o piekarniku. Włączam go sobie na 160 stopni i lecimy tutaj z naszą bagietą. Ładnie nam odeszło od talerza. Ja nie chcę, żeby moja bagietka nabrała jeszcze więcej mąki przy wyrabianiu. Dlatego poleję sobie blat delikatnie tutaj olejem. Bardzo delikatnie. Przy wyrabianiu często podsypujemy bardzo dużą ilością mąki i wtedy nam to ciasto po prostu twardnieje. Formujemy sobie taki wałeczek w miarę równy. Tutaj jest trochę za gruby, a ja chcę, żeby był równy. Ok, i wykładamy sobie to na naszą blachę. Raz. Jeszcze natka z marchewki mi tu się wkradła. I formujemy sobie drugi. Druga bagieta jest już gotowa, więc sobie ją wyłożę na blachę. Wiem, że można kupić takie podłużne foremki już do pieczenia bagietki, żeby ona była taka fajna, taki wałek w równym kształcie. To ma być domowy mój wypiek i jak będzie krzywy, to nic mu nie będzie. I teraz odstawiamy sobie Nasze dwie bagietki, przykryję sobie je teraz znowu ściereczką i odstawimy sobie jeszcze na jakieś 20 minut. Nie wiem, po co włączyłam piekarnik, skoro jeszcze 20 minut ma rosnąć moje ciasto. Ja albo włączę za wcześnie, albo włączę za późno, albo w ogóle nie włączę. Przykryte i odstawiamy. Wyrosło! Odkryjemy sobie tu. Chodźcie na dół w ogóle, po co macie patrzeć na mnie. Wyrosło. Chodźcie tutaj trochę niżej. Ok. Ja sobie moją bagietę posmaruję mlekiem. Nie jajkiem, tylko mlekiem. W zależności od tego, co piekę, raz smaruję jajkiem, raz masłem, a to mlekiem. Ok, i teraz sobie ponacinamy. Ja używam, już kiedyś mówiłam, że używam takiej specjalnej żyletki do cięcia tutaj takiego chleba, ale żyletkę gdzieś trafiło. Nie ma, muszę sobie kupić, zamówić. Takie wiecie, takie na drewienku, taka żyleta do cięcia chlebka. Nożyczki kuchenne też się nadają. Chcemy, to sobie czymś możemy posypać. Ja sobie sypię zazwyczaj siemieniem lnianym.
Siemię lniane, siemię lniane, siemię lniane. Zawsze warto gdzieś tam przemycać do różnych wypieków, czy do deserów, do jogurtów, do deserów, do takich śniadań, do jogurtu. Właśnie siemię lniane dobrze nam to zrobi na układ trawienny, a nie nabierze jakiegoś nie wiadomo jakiego smaku. Jak nie lubimy ziaren, to nie sypiemy i dobra jest. I też będzie ok. I delikatnie podsypię sobie tutaj jeszcze z wierzchu mąką. I wkładamy nasze bagiety do piekarnika nagrzanego do 165 stopni. Tutaj, jeżeli chodzi o czas pieczenia, wszystko zależy od piekarnika. Mój piekarnik jest dziwny i z jednej strony piecze, z drugiej mniej piecze, więc muszę w międzyczasie po prostu sobie tą blachę odwrócić. Nie wiem, coś mu strzeliło do głowy i tak ma. Ale że ja już go znam, to już wiem, jak go podejść. Także pieczemy sobie około 25 minut, ale dokładny czas pieczenia oczywiście podam Wam przypięty w komentarzu. Moja bagieta jest już gotowa, spędziła w piekarniku 25 minut w temperaturze 165 stopni. Ja już sobie teraz to wyciągnę. I one po upieczeniu muszą wyglądać w ten sposób. Jak już nabiorą takiego kolorku, będą gotowe. <clears throat> A jak to jeszcze nasze babcie mówiły, że jak pięknie w domu pachnie wypiekiem, to już jest gotowe. Ale możecie sobie patyczkiem sprawdzić, czy to faktycznie już. Chodźcie tutaj na dół. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jak zwykle ta moja kamerka pokazuje tutaj w tym świetle, że to jest takie bardziej przypieczone. Może Was wezmę bardziej do światła dziennego i pokażę Wam teraz. Tak wygląda bagieta. Chodźcie tutaj bliżej do mnie. Ciepłe. Okej. Pachnie po prostu cudownie. Nie no, jedna, dwie za dużo, no, na jednej desce. I pokroimy sobie je w takie, ona jest jeszcze bardzo cieplutka. Ponoć nie wolno jeść ciepłego chleba, ja tam jem. Wygląda w środku w ten sposób. Fajnie się upiekła. Zaraz będziemy próbować. I kroję sobie taką tutaj na ukos moją kanapeczkę. Odłożymy sobie. Weźmiemy talerzyk. Ja to zawsze muszę pięknie tutaj mieć na talerzyku. Wyłożymy sobie naszą ciepłą bagietę. Aż muszę spróbować, bo tak pięknie pachnie.
O, smakuje tak super! Jak ona wystygnie, możemy sobie ją delikatnie przypiec na patelence, żeby była taka chrupiąca jeszcze bardziej, jak wystygnie, bo teraz to szkoda jej jeszcze piec na patelni. Tutaj mam moje pesto. Ona, nie ukrywam, że samym pesto też by super smakowała. Sobie tutaj mój talerz muszę obsmarować, żeby to fajnie wyglądało. Delikatnie posmarujemy. Boże, jak ona jest dobra. Zróbcie, a więcej nie będziecie kupować świeżych bagiet piekarni. I włożymy sobie nasze pomidorki. One fajnie puściły soczek. Pięknie pachną. Ta cebulka tak fajnie zmiękła. I na wierzch jeszcze możemy dodać sobie troszeczkę pesto. Tak wygląda mój talerz. Może nie każdemu się spodobać tak obciapany, ale mi się podoba. Ja bardzo lubię mieć ładnie na talerzu. I zawsze możemy sobie też obsmarować tą, znaczy wysmarować tą bagietę. Ja sobie jeszcze teraz spróbuję kawałek bagietki tutaj ciepłej, właśnie z tym pesto. Słuchajcie, to jest takie pyszne. Po co biec do piekarni i kupować świeże bagiety? Jak ona jest taka pyszna. Nie mogę. No nie mogę. Będę zajadać. Ja Was zapraszam serdecznie do wykorzystania tego przepisu na te pieczywko i na pesto. Zrobienie sobie takiej pysznej kanapki. Jak mnie będzie brzuch bolał, to moja wina, że jem ciepłe pieczywo. Ale kit z tym, to smakuje naprawdę pysznie. Ja już nie mogę. Życzcie mi smacznego. Musiałam przełknąć. Życzcie mi smacznego. Sami sobie zróbcie taką bagietę. Przepyszną. Dziękuję, że byliście ze mną w tym filmie. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Dziękuję nowym subskrybentom za to, że zdecydowaliście się ze mną zostać. Ja Wam to będę wynagradzać jakimiś przepysznymi moimi przepisami. My się widzimy w nowych filmach. Ja Wam życzę pięknego dzionka, pięknego popołudnia, pięknego wieczorku i wszystkiego pięknego i najlepszego. I widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!